dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Oddział czterysta pięćdziesiąty ósmy, pasy Kenisa, to co między pasami nawyczyniał leśniczy, to trzebież leśniczy sobie robił. Oczywiście, tak jak tu mówiłem wcześniej i już niejednokrotnie, pozostało po leśniczym w lesie całe mnóstwo drewna. Proszę bardzo, taka gruba osika, już tutaj z takim, z taką zabitką zagnita, stojąca dosłownie kilka kroków od torów kolejowych, krok od granicy lasu, przez leśniczego została zostawiona. Po to tylko, żeby któregoś pięknego dnia yy, przewróciła się na tory, narobiła dość znacznych szkód. Podobna sytuacja tutaj jest z brzozą. Brzozę leśniczy wyznaczył do wycięcia, ale jej nie wyciął. To trzebież, który leśniczy zakończył, to nie jest coś, co się ma dopiero robić. No oczywiście cały bezmiar gałęzi, dziadostwa, które tutaj rzucone między pasy. Pasy powinny być pozbawione tego typu rzeczy. Kiedyś pamiętam, że był prikaz sprzątania. Nie miało tu prawa leżeć między pasami żadne drewno, to samo na alejkach. Teraz to się może zmieniło, ale na pewno nie jest tak, że powinien być taki chłam różnego rodzaju dziadostwa leżącego w lesie, podobnie jak e, takich właśnie pozostawionych kolejnych drzew, których leśniczy nie wyciął, bo się mu nie chciało yy, lub miał inny plan. Proszę bardzo, całe kawałki, wałki tam dalej. To gospodarka leśna w wykonaniu absolwenta krakowskiej uczelni leśniczego leśnictwa Rudki Krzysztofa Czachura. I tak to wszystko wygląda. Jestem na pasie, to pas, alejka y, przeciwpożarowa, którą kiedyś ręcznie y, dbano o jej stan, ręcznie zbierając z niej ściołę, y, wszystkie gałęzie, to wszystko było kiedyś elegancko wyrobione. Stąd powstały takie górki wzdłuż tych właśnie alejek. Kiedy spojrzymy, to po obu dwóch stronach tej alejki są takie pagórki, dlatego że kiedyś łopatami delikatnie zbierano warstwę ściółki i odrobinkę ziemi i wszystko to rzucano na bok. To były czasy dawne. Ja nie pamiętam takich wydarzeń, znam to z opowieści, ale odkąd pracowałem w lasach, zawsze co roku robiło się melioryzację tych, tychże alejek poprzez przejechanie po nich ciągnikiem z glebogryzarką. Zawsze to było. Czy jest to teraz? Nie wiem. Bardzo może się to zmieniło, ale jeśli nawet jest, to tu się nie przejedzie, bo leśniczy zastawił to, czym mógł, ten bezmiar dziadostwa. To wszystko u leśniczego leśnictwa Rudki.
obecnie rudki. Oczywiście te wałki tam leżące i inne cuda, czy taka na przykład gałąź pozostawiona przez tutaj y, zawodników pana leśniczego. To wisi nad torami. Takie sobie coś. No, można i tak. Takich drzew w tym lesie jest wiele. Kolejna atrakcja, y, którą tutaj leśniczy nam y, przyszykował, to to, że taką suchą osikę, jak tu, którą tutaj widzimy, zamiast przy okazji pozyskania było ją ściąć, to zostawił. W tej chwili ta osika wisi na dębie tamtym tam. Któregoś pięknego dnia spadnie z tego dęba, bo nie będzie inaczej. To, co widzimy, to przepust kolejowy pod torami. Dość fajnie nawet zrobiony. Teraz to wszystko nowe, ładne. Zresztą za chwilę będziemy widzieli przejeżdżający tędy pociąg. Tutaj ta osika, która wisi nad tym właśnie pasem. Pociąg, który, jak widzimy, sobie pędzi i przejeżdża. Więc ta osika, kiedy spadnie, spadnie na ten cmentarzyk. Bo przecież inaczej nie będzie. Proszę bardzo. Proszę spojrzeć do góry. Już jedna z gałęzi jest na płocie tego cmentarzyka. Nadleśnictwo Kraśnik wzięło sobie za punkt honoru dbanie o cmentarz, na którym byłem dzisiaj wcześniej, gdzie leżą ofiary katastrofy kolejowej z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tutaj leżą ofiary wojny. To żołnierze, ale ofiary wojny, która nie była ich wojną. To ludzie, których na front nie wysłała idea czy jakakolwiek inna potrzeba, tylko wysłali, wysłała ich na tą wojnę rozkaz wydany przez w tym czasie któregoś z zaborców. I ludzie ci często wojując przeciwko własnemu bratu, walczyli o nie swoje sprawy i całkiem niesłuszne sprawy, niejednokrotnie niesłuszne sprawy. To cmentarz żołnierzy z pierwszej wojny światowej. Ktoś tutaj też pamięta o tym miejscu, ktoś postawił znicze, ktoś napisał tutaj wiersz, ktoś powiesił krzyż. Ja pamiętam, dawno temu nie było w tym miejscu, znaczy miejsce było to od dawna. Tutaj te właśnie y, pozostałości, widać, gdzie są groby, bo może kamera nie pokaże dokładnie, ale widać, jak to jest usytuowane. Nie wiedziałem o tym wcześniej, kilka lat temu ktoś powiesił krzyż i stąd ta moja wiedza dopiero się zaczęła o tym miejscu od tamtej pory. Nie wiem, jak to się wydarzyło, że ktoś to znaszedł i na jakiej podstawie. No w każdym razie fakt jest faktem, że są to ofiary pierwszej wojny światowej. Tutaj mamy taką, wiem gdzie szukać, to potrafię znaleźć, yy, taką tabliczkę. Ktoś tutaj umieścił, przywiózł.
Pamięci tych ludzi, którzy, jak powiedziałem, zginęli na nie swojej wojnie. I o tym Nadleśnictwo Kraśnik nie pamięta z leśniczym tego leśnictwa na czele, bo przecież może należy tutaj przyjść, wykosić, wziąć, poprosić Zula, który robi gdzieś pielęgnację, zabiegi, żeby wykosił ten chaber tutaj z nad tych grobów i cokolwiek posprzątał. No ale co się dziwić, skoro leśniczy koło kancelarii nie posprząta, posprzątają, bo przywo-, przy-, przyjeżdżają mu ludzie z nadleśnictwa wysyłani przez nadleśniczego, żeby posprzątali leśniczemu plac przy kancelarii o powierzchni pół tego cmentarzyka, nawet może nie pół, no to co się dziwić, że tutaj będzie sprzątał. Więc, jak powiedziałem, lasy nie dbają o to, żeby to sprzątnąć, o pamięć po tych ludziach, podobnie jak y, sam fakt, żeby taką osikę, która tam stoi, należało wyciąć. Ona ledwie stoi, to jest ugnita obok tego krzyża, widzimy może wyraźnie lub niewyraźnie. To drzewo, które się kiedyś przewróci, należało je sprzątnąć, ale się nie sprzątnęło. Należało zabrać takiego wierzchołka, tam taki wierzchołek osikowy widzimy, stoi oparty o graba. To bezmiar dziadostwa, dziadostwa w wykonaniu leśniczego. No i oczywiście ta osika sucha, która tutaj któregoś dnia spadnie na ten cmentarzyk, połamie ten płotek, który ktoś kiedyś zrobił i tyle z tego będzie. No niestety leśniczy, jak powiedziałem, nie dba o takie rzeczy. Nikt owego leśniczego do dbania o te rzeczy nakłonić nijak nie chce. To są ważne sprawy, to sprawy pamięci po tych, którzy odeszli, a przecież to pamięć po tych ludziach, która z nas pozostaje, świadczy o naszym, o naszym przyszłym bycie, o naszej teraźniejszości, o tym, że jesteśmy ludźmi, że możemy nazywać się człowiekiem, że to brzmi dumnie, ale to właśnie pamięć o zmarłych, to właśnie pochówek zmarłych, szacunek dla tych ludzi odróżnia nas od innych, y, żyć, od innych bytów na tym świecie, które nie mogą o sobie powiedzieć, że człowiek. To brzmi dumnie. No się zagadałem.